Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, witam Was w nowym dniu. Słuchajcie, obudziłam się dzisiaj z katarem. Czułam, że coś się święci. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja tak mam, że jak słuchajcie, 2 dni boli mnie głowa tak intensywnie i doprowadza mnie do wzięcia tabletki przeciwbólowej, a ja jestem raczej, słuchajcie, przeciwniczką brania tabletek, to już czuję, że coś się święci. No i dzisiaj było, znaczy nie, we wtorek tak mnie głowa bolała i bolała mnie wczoraj i już wczoraj z desperacji wzięłam, słuchajcie, tabletkę. No i co? W nocy miałam kiepską noc, nie mogłam za bardzo spać. Obudziłam się kilka razy, no, obudziłam się rano później, dłużej pospałam, bo dziewczyny zaczęły ferie, więc wiecie, nie musiałam się rano zrywać i obudziłam się z katarem i mam katar. Coś czuję, że to będzie krótki katar, że to będzie 2-3 dni i koniec. Często tak mam, że łapie mnie katar jednodniowy, dwudniowy i mi, wiecie, przechodzi. W każdym razie zrobiłam sobie jesieniarską herbatę, zrobiłam sobie kawę. No i dzisiaj będę raczej kurowała się, jutro mam fryzjera i nie wyobrażam sobie, słuchajcie, żeby do tego fryzjera nie iść. Widzicie, jakie mam odrosty. No i spędzam dzień w domu, Mati wychodzi z koleżanką, Lila jeszcze nie wiem, co będzie robiła, a ja będę się kurowała. O, zgasiłam teraz światło na górze, zgaszę na dole. Tak by było, słuchajcie, gdybym w ogóle nie zapaliła żadnego światła. Niestety, ale jest pochmurno u nas dzisiaj, pada deszcz, więc jakość nagrania jest słabsza. Tak jak Wam mówiłam, mam kawę, słuchajcie, mam herbatkę. Włożyłam sobie cynamon, goździki, pomarańcze i taką herbatkę miętę z pieprzem. Także całkiem fajnie to wygląda. Żadnego soku, cukru, nic z tych rzeczy. Miodu też nie dodawałam. Chcę taką mniej słodką, no a potem kawka. Przyszła moja paczka z Temu, słuchajcie, już Wam mówię, co tu mam. Tylko trochę mi się wygniotły. Mam tutaj takie opakowania, gdzie można wkładać małe lasagne, jakieś zapiekać sobie, no wiecie, coś sobie zapiec, czy jakąś zapiekankę, czy coś w tym stylu. Tutaj mam rękawiczki, potrzebowałam takich rękawiczek kuchennych, czarnych. Tutaj mam do układania różnych rzeczy, wiecie, takich drobnych w szafkach, czasami macie, wiecie, zostają jakieś, a to bateria, a to no jakaś nakrętka, coś w tym stylu. To chcę to włożyć albo w kuchni, albo sobie w sypialni przy toaletce. Zaraz to otworzę. Tu jeszcze nie wiem, co jest, a tutaj wzięłam do ozdobnych, a to szaszłyków, a to tak, żeby ładniej na talerzu wyglądały różne przekąski. I ostatnia rzecz, to jest spanko dla kotów w kolorze zielonym. Wzięłam chłopakom, zobaczymy, który będzie chciał na tym w ogóle spać. No dobra, trzeba to pootwierać. Otworzyłam jeszcze taki pojemnik, wzięłam na płatki, na mąkę, coś w tym stylu do szafki. Wyciągnęłam też te rękawiczki, takie chciałam, wiecie, na dłonie w kuchni, żeby używać. I wyciągnęłam to spanko. Spanko wygląda całkiem, słuchajcie, fajnie. Fajny zielony taki kolorek. Podoba mi się, zobaczymy, czy chłopakom się spodoba. Nie jest też za duże, ale jest bardzo fajnie, mięciutkie. Wiem, że ono było w kilku kolorach i kilku rozmiarach.
Zielone też były tańsze. No dobra, i jeszcze muszę to otworzyć. Jeszcze, słuchajcie, zapomniałam, nie widać było, zamówiłam do mięsa, czy tam do kotletów taki oto termometr kuchenny. Tak jak widzicie, trochę rzeczy po prostu do kuchni, do pichcenia oprócz tego. 17:40 coś. Kawka. Wiem, że późno, ale po prostu no, dzisiejszy dzień mnie strasznie zmulił. Naprawdę nie najlepiej się dzisiaj czułam i też stwierdziłam, że warto się chociaż odezwać ze 2-3 razy i powiedzieć Wam, że to jest normalne, że macie gorszy dzień, że możecie mieć spadek energii, że możecie się po prostu gorzej czuć, nie najlepiej wyglądać, że macie prawo do takiego czasu chwilę dla siebie, żeby złapać oddech, że nie zawsze wszystko jest piękne i kolorowe. Ja widzicie, jak ja dzisiaj wyglądam. Nie chcę mi się nawet ogarniać włosów, nie ma sensu. Zobaczcie, nawet zdjęłam paznokcie wszystkie i czuję taką ulgę. Nie wiem, jak długo wytrzymam, bo ja bardzo lubię mieć zrobione paznokcie ogólnie, chociażby pomalowane. Nie mówię, że muszą być jakieś, wiecie, tipsy, akryle i tak dalej, żele i no, hybrydy, ale wiecie, po prostu lubię mieć pomalowane. Czuję się bardziej kobieco, a teraz mam takie sauté. Nie jest mi też z tym źle, bo odpoczywają moje paznokcie i powiem Wam, że tak fajnie je poczuć, no nie? Po paru, paru miesiącach, od chyba lipca końca, mamy koniec października, poczułam swoje paznokcie. Ale odzywam się do Was, żeby Wam właśnie powiedzieć, że piję sobie tą kawkę, że pozwoliłam sobie dzisiaj tak posiedzieć. Lila się mną super opiekowała, zrobiła mi ciasteczka, pokroiła mi, słuchajcie, pomarańcze. No naprawdę była bardzo kochana. Matysia też, ale Matysia miała dzisiaj wyjście, poszła z koleżanką do sklepu, wróciły, kupiła masło, które Lila prosiła do ciasteczek. I teraz muzyka gra na górze, bo siedzi z koleżanką, przebierają się, właściwie Mati chyba bardziej. Najpierw wyglądała jak Dorotka z Krainy Czarów, przyszła tak przebrana, a wcześniej przyszła przebrana w ogrodniczki, a za minionka. Świetnie wyglądała, no ale nie chciała też tego pokazywać, no bo on też ma gościa, którego nie nagrywa. Chociaż coś mówiła, że może nagrają z koleżanką TikToka, ale nie wiem, czy się zdecydowały. I to jest właśnie to, co ja, wiecie, często nie nagrywam, prawda? Jak dziewczyny mają gości, czy ja mam czasami jakiegoś gościa na kawę, ja tego staram się wszystkiego aż tak nie nagrywać, bo też cenię sobie tą prywatność. I mimo to, że ktoś u nas jest, to wy czasami nawet o tym nie wiecie, że ktoś u nas jest. No, ale teraz akurat Wam mówię, zresztą wiecie, i tak Wam tej osoby nie pokażę, ale mamy gościa w domu. No i powiem Wam, że przyszło to zamówienie z Temu i to był chyba ostatni plik, jaki nagrywałam. I oglądam sobie teraz jakiegoś vloga, i Brunowi położyłam spanko, bo oczywiście Rabuś unika teraz tego nowego spanka i kładzie się na stare, a to omija szerokim, słuchajcie, łukiem, to jest typowe dla Lorda. On musi się przyzwyczaić, on musi się poczuć przy tym bezpiecznie, a Bruncio?
Położyłam mu to na kanapę, słuchajcie, leży i sobie śpi. Znaczy drzemie bardziej niż śpi, bo go tutaj głaskałam. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Zobaczcie. Tak wygląda Bruneczek w spaneczku. Fajnie ma. Tak, Bruneczku, wygodnie, kochany. No, także widzicie, ma <laughs> mega wygodnie jest przy mnie, jest kochany naprawdę. No, a ja kończę tą kawkę, za chwilę już z Arturem będę spędzała wieczór, zaczynamy weekend, ferie też, więc na pewno coś porobimy w sobotę. Może jak ja będę u fryzjera, to Artur zabierze dzieci do kina, żeby im urozmaicić ten czas, a jak nie do kina, to pójdą sobie pochodzić może po sklepach w tej miejscowości, gdzie jadę na włosy, bo nie w moim mieście, tylko obok, w takiej mniejszej miejscowości i powiem Wam, że tam są fajne sklepiki i lubię tam to miejsce nawet, więc jak sobie pochodzą, to nawet im trochę zazdroszczę. No i tyle, moi drodzy, z dzisiejszego dnia. Połączę to i tak na pewno z jakimś vlogiem, no bo wiadomo, że nie wrzucę Wam tylko 2 czy 3 klipów z dnia dzisiejszego mojego spadku energii, ale czuję, że już jutro będzie lepiej. Wzięłam sobie w międzyczasie paracetamol i już czuję się lepiej, już mi tak katar nie dokucza, taki wiecie, jednodniowy chyba to będzie spadek energii, ale cieszę się, że mój organizm teraz właśnie tak walczy, że to jest szybciutko, a nie, że wiecie, to się tak rozwleka w czasie, bo w tamtym roku pamiętam, że łapały mnie te infekcje jakoś tak strasznie długo, ciągnęły mi się, bardzo mnie to męczyło i zastanawiałam się, czym to jest spowodowane, ale w sumie wiem czym, nie będę tego rozwijała. A teraz czuję, że już jest lepiej, więc trzymajcie kciuki, żeby to właśnie tak było i Wam też życzę, że jak już Was złapie coś jesiennego, to niech to trwa dzień, dwa, a nie wiecie, ciągnie się tygodniami. No dobra, kawka dalej, oglądam sobie jakieś vlogi i zaczynamy weekend, no i oczywiście ferie. Już nie ma Kolesława. Masz ten, żeby mi nabić Kolesława? Gdziekolwiek jest ten, o.
Coś jeszcze?
Nie, jeszcze tak, tam nie skończyłam. Tu chciałam jeszcze. I dynki, jakie ładne, ale ja mam dynię. Zobaczcie, ile jest pudeł z dyniami. A tu rozwalone jakieś i tu są dynie też. Orzechy. Zobaczcie, ile mamy tutaj orzechów. Ja szukam brazylijskich. O, chyba o tych myślałam. Hejka, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Jak widzieliście, byliśmy na zakupach spożywczych w Tesco, ale my od rana w ogóle nieźle się spieszymy, bo Matysi koleżanka wczoraj została u nas na noc i one razem chodzą na zajęcia. No i się okazało, że ona nie miała butów, no bo wiecie, jak nocowała u nas, to nie miała butów. Musieliśmy jechać do niej do domu, wolna.
I wiecie, po te buty i dziewczyny się spóźniły na zajęcia, a my w tym czasie jeszcze zakupy i teraz one już na nas czekają, a my jedziemy. Także w biegu. No, także Mati miała fajny czas, fajnie ferie zaczęła, bo koleżanka u niej nocowała, wiecie, to jest zawsze radocha dla dzieciaków. No dobra, kończę, my jedziemy do domu, nie będę robiła food haula, bo trzeba to wszystko wypakować, ja jestem trochę głodna. Poza tym jeszcze mamy gościa. A potem słuchajcie, potem co? Potem trzeba do fryzjera dzisiaj w końcu. Jest piękna w ogóle pogoda, jeszcze Wam powiem. Pięknie drzewa wyglądają, cudowna jesień. Jest no niby 9,5 stopnia, ale będzie na pewno z 16. Drzewa, zobaczcie, jak pięknie jesiennie. Help, I need somebody help. One w ogóle jakoś śpiewają. Już po śniadaniu, już właściwie mamy pierwszą, wypiłam kawę. Moja fryzjerka przełożyła mi troszeczkę wizytę, ale nic nie szkodzi, nie robi to w sumie mi różnicy. Najgorsze, że sprawdziłam, że w miejscowości, do której jedziemy, zlikwidowali kino. A Artur miał plan z dziewczynami, bo są ferie, pójść do kina i spędzić fajnie popołudnie, jak ja będę u fryzjera. I teraz nie wiem, co oni będą robili. Też Artur pojechał niedawno z Matysią zawieźć koleżankę Matyldę do domu. Koleżanka jeszcze została z nami na śniadaniu. Zjedliśmy razem wspólnie śniadanie. Powiem Wam, że ta dziewczynka, bo nie chcę mówić jej imienia, wiadomo, jadła pierwszy raz dzisiaj u nas kiwi. I mówiła, że całkiem jej smakuje. Wcześniej w ogóle nigdy nie jadła kiwi. To jest takie niesamowite, że właśnie niektórzy jedzą, wiecie, określone pokarmy i nie próbują nic nowego. I tak mnie to trochę zaskoczyło. No, ale zjedliśmy razem wspólnie, przy stole nas było 5 osób, fajnie. Ruszamy, mamy piękną pogodę, ale słoneczko świeci, jest słońce szok.
Na, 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 na. Mogłabym być teraz na imprezie.
No, ale jedziesz ze mną do fryzjera. Koniec imprezowania. Od wczoraj imprezowałeś z koleżanką. <laughs>
Mogłabym jeszcze do dzisiaj wieczora.
No ja wiem, ale nie możesz. Jedziesz z tatą i ze mną.
Mati, ja ci pisałam o 1:00 w nocy, czy możesz bądź cicha.
No,
Nie, nie o pierwszej. Nie o pierwszej, bo sprawdzałam to dzisiaj.
hałasowałaś.
You always make me feel like, oh yeah, you never leave my thoughts alone, yeah, you. You're the reason I'm going out my mind. I just can't stop thinking about you. Take it away, feeling too good to me. Chilling all day, all in your space is where I wanna be. Here in this room, what did you do? I just can't get enough. Too caught up in your love. I've been trying to forget, but you won't let me. Something in my brain wants you.
Jest w ogóle bardzo późno, bo jest prawie 10. Jak widzicie, jestem od fryzjera, już nawet rozczuchrałam włosy. Prosiłam o nieprostowanie prostownicą, tylko wyciągnięcie na szczotkę. No ale kolor zrobiony, pasemka zrobione, słuchajcie, i toner. No, dzieciaki były, gdzie byłyście? Z tatą.
Kinie.
W kinie, na czym?
The Wild Robot.
Czyli Dziki Robot.
Ale bardzo fajny film. 8,4 ma oceny i bardzo fajny.
Fajne?
Moja druga ulubiona bajka.
Polecasz? No, niestety ja się nie załapałam, no bo wiecie, byłam u fryzjera.
Ale byłaby moja ulubiona chyba, że nie Spider-Man.
A byłam długo, nie? Dzisiaj. Ale fajnie, że Wam się udał wieczór i popołudnie i mieliście z tatą czas i ferie. A Lila biega na bieżni, bo chce, słuchajcie, zrzucić. Śmiała się, że zjadła KFC i teraz będzie zrzucała to. A Mati wypakowuje zmywarkę, a ja idę na herbatę. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Witam Was, słuchajcie, w nowym dniu. Muszę oka wyłączyć, bo nie będziecie mnie słyszeć. Właśnie go myłam, tak a propos. I gotujemy dzisiaj zupę razem z Arturem. Artur mi pomagał. Będzie zupa barszcz ukraiński z ziemniaczkami, osobno z jajeczkiem, z cebulką przysmażoną, pyszna. Na 2-3 dni dosłownie, bo to będzie, wiecie, pierwsze i drugie danie w jednym. Też mamy gości już za godzinę. Przestawialiśmy zegarki dzisiaj w nocy, więc mamy godzinę dłużej. No i co, moi drodzy, barszcz zrobiliśmy. Aha, i już zjedliśmy też obiad wcześniejszy dzisiaj. Zjedliśmy indyczka pieczonego w airfryerze z ziemniaczkami i z mizerią. Fajnie, że razem z Arturem działaliśmy. Ja też umyłam głowę po fryzjerze. Ja po fryzjerze muszę umyć głowę. Ja nie wiem, czemu mnie swędzi głowa od chemii, od tych wszystkich, wiecie. Więc umyłam, nie układałam, dlatego mam takie trochę, słuchajcie, sianowate, szczególnie, że są po farbowaniu. No i tak się im przyglądam i tu mi się podoba, ale trochę, słuchajcie, nie podobają mi się boki. Wczoraj tego nie widziałam, bo było dosyć, wiecie, ciemno. No i ja nie wiem czemu, zawsze tak mam zrobione, wiecie, włosy od fryzjera, od mojej fryzjerki, że mam te boki, nie mam takich ciemnych. Zobaczcie. Muszę zatrzymać Aleksę, robiłam w garnku w szybkowarze. Pytaliście mnie o szybkowar. No słuchajcie, wpiszcie sobie w Google szybkowar. Alexa, stop timer. Wystarczy, słuchajcie, jeśli chodzi o szybkowar, mnie pytacie, no po prostu przyspiesza wasze gotowanie. Nie każdą potrawę w tym zrobicie, ale jakąś zupę, buraki, kapustę, mięso wołowe w szczególności, które się długo gotuje, jakiś stroganoff i tak dalej, jak najbardziej. Ja korzystam już wiele lat, jestem zadowolona, właśnie taki barszcz ukraiński, gdzie buraki gotują się długo, jest idealny do zrobienia. Ziemniaczki to i tak osobno gotowałam, bo my tak lubimy osobno, wiecie, układać na talerzu. Ale w środku jest mięso, są buraki i tak dalej, to wszystko mi się gotuje w 23 minuty, a nie, słuchajcie, w 2 godziny. Więc naprawdę jest super. Jak chcecie więcej o tym się dowiedzieć, no to wystarczy wpisać w Google szybkowar, poczytać trochę opinii, pooglądać filmików. Ja się dłużej nie będę na tym, słuchajcie, rozwodzić, bo no w sumie nie ma nad czym, słuchajcie. Są różne te szybkowary. Ja dostałam w ogóle od teściowej ten szybkowar. Kurczę, nie widzę teraz, jakie mam firmę, a nie mogę też nim za bardzo poruszać. Ale ja mam też, aha, 7 czy 9-litrowy i też taki Wam polecam większy kupić.
Witam bardzo serdecznie. Zobaczcie, jakie piękne śniadanie zrobiła mi moja piękna córeczka Lilunia. Jutro Matysia zaoferowała się, że mi zrobi śniadanie, ale muszę się pochwalić. Zabieram się za jedzenie. Po weekendzie niewiele się odzywałam. Przyszła do mnie paczka z Shein, którą sobie sama zamówiłam. Nie jest to współpraca. I otworzę ją przy Was, zobaczymy, co tutaj jest. Czekałam w rodzinie najdłużej na moją paczkę. Lila dostała chyba pierwsza jedną rzecz. Później Artur, a na końcu Matysia. No i dobra, są tu buty, bo zamówiłam sobie buty i słuchajcie, piżamki na pewno i coś w tym stylu, więc otwieram z Wami. Dobra, zaczynamy od pierwszej rzeczy, to chyba jest spódnica, no tak, o jaki dziwny materiał, słuchajcie, ale fajny, mięciutki. To jest taka imitacja skóry, ale wąska, nie wiem, czy nie będzie za mała, wygląda trochę na małą dla mnie. Wiecie, ja w pasie nie jestem aż taka bardzo drobna, więc nie wiem sama. Ja wzięłam tu rozmiar M, ale ta M-ka wydaje mi się być mała. Aha, zaraz coś zepsuję. No dobra, zobaczymy. W każdym razie tak się prezentuje. Całkiem fajną, chciałam taką zapinaną, wiecie, trochę taką inną. Dalej. Wiecie, ja teraz nie mam takiego problemu, że jak coś jest na mnie za małe, to że już to przepada, bo mam córki, więc zawsze jest szansa, że dla którejś coś będzie dobre. To był najlepszy deal, słuchajcie, to były 3 piżamki. W dobrej bardzo cenie. Może Wam znajdę moje linki i Wam wrzucę, a napiszcie mi, czy chcecie w komentarzach. I to są piżamki, gdzie macie taką oto bluzeczkę. Ja od razu Wam mówię, że ja takie bluzki krótkie lubię nosić ogólnie, pod marynarki, lubię nosić w ogóle na co dzień, do jakichś spodni fajnych. Po prostu lubię ten krój i mam takie właśnie z taką koronką czarną, tylko bez tych guziczków, którą kocham i uwielbiam, różową i czarną. Więc nie wiem, czy ja będę to używała jako piżamę, czy normalnie sobie nie pożyczę do zakładania. Więc mamy tak i do tego są spodnie, słuchajcie. Jezu, jaki to jest fajny materiał uciągliwy. Tego typu. No super będzie ta piżamka. Świetne. I mam jasną. Ta jasna będzie prześwitywać, więc wiecie, trzeba się z tym liczyć, ale to jest taka ekri i to jest też, do tego jest bluzeczka. Fajnie, takie, ja lubię właśnie takie piżamki na zimę, nie zawsze bardzo gorące, tylko czasem jak jest gorąco w domu, to właśnie takie na ramionczka, ale z długimi spodniami. I do tego jest taka bluzeczka i jeszcze jest, słuchajcie, różowa. Najbardziej ta szara bluzka mi się spodobała, żeby ją używać bez piżamy, więc zobaczymy. Można też to, słuchajcie, mieszać. No właśnie, możecie założyć szare spodnie, różową bluzkę, możecie pokombinować. Do tego też są spodenki. Nie, no świetne są te piżamki, bardzo mi się podobają. Wyciągamy kolejną rzecz.
I to też powinna być spódnica. Chciałam zwykłą czarną spódnicę i też stwierdziłam, że jak będzie za mała czy coś, to dziewczyny będą miały do szkoły, bo to jest taka, wiecie, w stylu, co one noszą do szkoły. I ona się prezentuje tak, ta będzie dobra. Widzę, że ma trochę szerzej w pasie, słuchajcie, i jest taka fajna, idealna długość, nie za krótka, nie za długa, plisowana czarna spódniczka, miły materiał. I ostatnia rzecz to są, słuchajcie, znowu słuchajcie, przepraszam Was za to, to jest siła wyższa, bo ja tak mam wrażenie, jakbym z Wami rozmawiała i wiecie, normalnie mówiłabym, nie wiem, Monika, Eliza, czy tam męskie imię, a mówię po prostu, wiecie, jako że do dużej grupy ludzi. No. I tu mamy buty, jejku, jak one są zwinięte, mogły być w opakowaniu. I to są takie po prostu zwykłe buty, które potrzebowałam. Mogły być trochę dłuższe, bo bardziej chciałam, żeby były przed kolana, a widzę, że one się wcześniej będą kończyć. Mam nadzieję, że będą dobre, ale chodziło mi o zwykłe, klasyczne, do spódniczki, takie oto buty. Kurczę, nie wiem, czy ich zaraz nie przymierzę i czarnej spódniczki Wam nie pokażę, jak to wygląda. Dobra, słuchajcie, nie zwracajcie uwagi na to, w jakiej ja chodzę dzisiaj bluzie, bo ja chodzę po domowemu w myszce Miki, ale chodziło mi o tą spódnicę. I tak jak mówiłam, ta spódnica jest dobra, nawet mam spory luz, można by było ją nawet krócej zrobić, bo ona wtedy fajniej wygląda. Bluzę też można do tego nosić, tylko nie taką jak ja mam. I to są te buciki. Wydaje mi się, że całkiem fajnie to wygląda, mi się w miarę podoba. Wiecie co, trochę sztywne są te buty, jak tak robię. O tak, to trochę są sztywne, ale w sumie wyglądają całkiem fajnie. Myślę, że może jednak tamta spódnica będzie dobra, skoro ta jest, słuchajcie, z takim luzem. No nie wiem, przymierzę zaraz, ale też grzeję zupę dla mnie i dla Mati, bo Lila nie chciała, więc po prostu muszę zjeść najpierw. Moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Witam Was w nowym dniu. Słuchajcie, stwierdziłam, że dzisiaj trening zrobię z rana jeszcze w piżamie i wrzucę ją po prostu do prania. No, tak sobie wymyśliłam. Nie chce mi się przebierać w strój do ćwiczeń, wskakuję, robię trening 10 minut jakiś z YouTube'a i ze 25, ze 20 minut na bieżni. Także zmykam na trening i witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Hejka moi drodzy, witam Was już z kuchni. Działam sobie, robię sobie śniadanie, gotuję jajka. Na talerzu już mam położoną sałatę z kapustką i marchewką, taki miks. Mam też, słuchajcie, Coronation Chicken, kocham i uwielbiam. Zresztą każdy, kto nas odwiedza z Polski, uwielbia też. Pomidorki po prostu i oliwki na razie. Właśnie zauważyłam jakiś chyba kłaczek. Dobra, mam. Do tego, słuchajcie, gotuję sobie jajka i piekę Piekę w airfryerze dwa kawałeczki ukrojonego polskiego, tym razem boczku, nie bekonu angielskiego, tylko boczku. Co ty, Bruneczku, tu robisz? Zobaczcie, Brunuś się rozłożył. Mówiłam Wam, że trening dzisiaj zrobiłam, cieszę się, bo było 4 dni przerwy. Dlaczego była przerwa? Dlatego, że ja sobie przez ciężarek 5-kilogramowy nadciągnęłam coś w kolanie i nie mogłam nawet kucnąć. Kurde, no przesadziłam chyba, więc odpuściłam piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, 4 dni miałam przerwy. W weekend i tak raczej nie ćwiczę. Czekajcie, zajrzę na chwilę tu, czy mi się już nie spaliło. No już prawie. Odpuściłam, tak jak mówię, nie chciałam ćwiczyć i nadwyrężać bardziej. Zresztą dałabym radę chyba tylko chodzić po bieżni, ale na pewno nie normalny trening. Dzisiaj zrobiłam trening 5 minut coś z YouTube'a, ale intensywny. Strasznie się zgrzałam. Mimo że to 5 minut to było to naprawdę intensywne, a potem na bieżni 22 minuty. Więc w sumie spoko. Teraz zjem śniadanko, wcześniej wzięłam, słuchajcie, prysznic, umalowałam się, pisałam z siostrzenicą, dzwonił Artur. No generalnie się dzieje, dziewczyny jeszcze nie wstały. Dzisiaj będą sortowały, słuchajcie, skarpety. Dzisiaj jest dzień ich sortowania skarpet. Mają ferie, mogą też coś, słuchajcie, pomóc. I będziemy z dziewczynkami dzisiaj robiły prawdopodobnie sushi. Już się nie mogę doczekać. Fajnie, że mam ten garnek do sushi, to naprawdę upraszcza pracę, więc będzie super. Chcę zrobić z łososiem, z tuńczykiem, z serkiem, z awokado. Nie mam niestety mango i nie mam chia do posypania, ale coś tam wymyślimy. Będzie dobrze. Ważne, że mam cebulkę, bo bardzo lubię, słuchajcie, posypać tą cebulką. Może być angielska, może być polska i zobaczcie, jak mało jej zostało, bo Mati ją uwielbia do różnych rzeczy dodawać i później, wiecie, ja jej nie mam, kiedy chcę. I tak samo było ostatnio z teriyaki, ale widzę, że jeszcze mi zostawiły i sos sojowy dziewczynki i jeszcze poszukam jeszcze, słuchajcie, teriyaki. Jest olej sezamowy, tu już się wybrudziło właśnie od tego oleju w szafce, ale wytarłam. O, tego chciałam zobaczyć, czy mam, to jest bardzo ważne, ale kupiłam nowe, świeże. No zobaczymy, czy zrobię klasyczne sushi, czy coś tam powydziwiam. Dobra, wyjmuję, słuchajcie, boczek i wiecie co? Uwielbiam boczek z airfryera, jest superowy. Tylko trzeba uważać, bo jak nie włączę okapu, a teraz go wyłączyłam, bo do Was mówię, to mi się alarm w domu zaraz włączy. Bardzo mam czujną czujkę w kuchni i ona po prostu momentalnie wyczuwa, że jest okap niewłączony i zaraz wyje na cały dom. Ej, ale fajny boczuś. Ryż gotowy. Słuchajcie, teraz zalewę do sushi trzeba przygotować, ale ryż się zrobił świetnie w moim garnku. Potrzebujemy octu takiego, winegaru i cukru. Ja daję erytrytol. Zobaczymy tylko, ile potrzebuję tego. Tu mam sushi nori i kupiłam coś takiego, coś innego, więc będziemy kombinowały z dziewczynami. Zobaczymy. Dobra, robię zalewę. To jest w sumie prawie najważniejsza rzecz, jak zrobicie ten ryż. Zalałam już z zalewą. Nie wiem, czy trochę nie za dużo jej zrobiłam. No ale zobaczymy i teraz niech sobie jeszcze ryż powsiąka to, a ja zaczynam kroić składniki. Chcesz to? Pamiętasz, którą stroną?
Tak.
Czekaj, podam ci.
Sunny side up.
Tylko pomału, Matysiu, wiesz, bo ty czasami przyspieszasz.
Tak, mamy coś, jak to jest takie malutkie.
No, tak się robi normalnie.
Nie wiem, no jakie malutkie to będzie, tego się tak nie da zrobić, mamo.
Da. Bo to jest tylko idzie tak, rozumiesz? Nie wiem, gdzie to postawić, żeby nam nie przeszkadzało.
A woda?
Zobaczymy. Mniej może tego wszystkiego. Ja nie wiem, czy ja to dobrze robię. To na środku się robiło? Jakoś zgłupiałam. Będziemy robić tak, jak chcemy. Nie, po prostu tu jest się.
Tutaj mi tutaj ja to zjem.
Nie, to nie do zjedzenia. To się po prostu mi nie skleiło z jakiegoś powodu. Za mało napchałam, wiesz? Kto podjada? Mati podjada nam. Kroimy, ale coś dzisiaj ciężko nam idzie, nie Lila? Ja niepotrzebnie przekroiłam.
Kupiłaś małe.
No i małe kupiłam i poprzekrajałam, słuchajcie, i mamy improwizację. Co wy robicie? One mi kradną jedzenie i uciekają. Lila, widzimy, co robisz. Widzimy.
You never leave my thoughts alone, yeah, you. You're the reason I'm going out my mind. I just can't stop thinking about you. Take it away, take it away, feeling too good to me.